Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie dziś dziewiętnastego grudnia, tak yy, B T W. Oczywiście dwa yy, kalendarze adwentowe. Otworzymy sobie również puszeczkę, zobaczymy tylko, czy to jest brązowy Messi, czy inny, bo szukam innego Messiego niż brązowego. I otworzymy sobie przysyłeczki i rozwiążemy przy okazji konkurs, ale konkurs może rozwiążemy potem. Ach, teraz pewnie nie mam nożyczek. Czekajcie, tu coś leży, ale to są moje kobiety, więc nikt nie mówi, że ich używałem, bo będzie... no. Będzie krzyk, wiecie o co chodzi. Coś tu do nas przyszło. Zaraz sprawdzimy co. Chyba dużo kart z FIFA ogólnie przyszło. To jest od mojego znajomego. Oczywiście z Last Stickera, ale znajomego. No i tu dużo fifki do mnie doszło, którą będę musiał powpisywać. A mu muszę teraz w ogóle właśnie wysłać karty. Dobra, no i tu bazóweczki chyba będą. Tak, bazóweczki. Mówię, nie chcę. O, mamy Messiego, super. Nie chcę kupować za dużo z tej kolekcji, chcę się na innych skupić. No ale widzicie, da się uzupełnić kolekcję właśnie wymianami. O, tu nawet coś z Euro, z Kickoffa jest. Zobaczymy, co tam z Kickoffa nam wysłał. Bo ostatnio trochę nam wpadło z Kickoffa rzeczy. Ale zobaczymy, czy to jest jakiś brak, który jest uzupełniony, czy nie. Bo ta paczka już trochę u mnie leży. No i tu mamy Kyliana Mbappe, Sterling, Pickford, Richarlison, Game Changer Antonio, Morata, patrzcie ile tego nam wysłał, Cavani, Pavon. No super handko, patrzcie, tu same karty specjalne, Kimpembe, Milner, Mount, Rarka Fernandesa, patrzcie. Wow. Tutaj bazóweczki i Pukiego dostaliśmy, patrzcie, czyli wysłał nam jednak. Super, no to będę musiał mu coś fajnego za to wysłać. Jest Pukki. Dobra, Pukkiego nie miałem, więc super. Co, coś tam wyślemy mu. Dzięki bardzo, Mati. Mówię, teraz będę miał w środę, w środę chyba mam wolne. To pójdę na... Spakuję ci wcześniej i pójdę ci wysłać. Też coś fajnego ci tam wyślę. No to na co się ugadywaliśmy. No ale jest Pukki, jest Rarka, więc widzicie, no trochę tego nam wysłał.
Dobra, wysuwamy sobie. No i lecimy. Kroos, Hummels, Villa, Havertz, Aouar, Masouras, Munier, Invincible Rarka i bazóweczki. Dobra. No, musimy trochę przyspieszyć odcinek. dziewiętnasty. Uuu, Dembele. Szybki odcinek robimy, bo tu ktoś do mnie dzwonił. To dość ważny telefon. Dembele, Klub sto, Rashford, fajnie. Yy, a tak, co do konkursu wygrywają trzy osoby, które wzięły, wzięły udział i to po kolei. Pierwszą nagrodę zdobywa yy, Magier chyba, tak, z niku. Drugą chyba jakiś tam Patryk był, no i trzecią tam ostatnia osoba, która... I czy będzie Messi inny? Brązowy, czyli to idzie do trzeciej osoby. Ta puszeczka. I otwieramy dziewiętnastkę. Więc napiszcie na priv, ci co wygrali. Ci co wygrali piszą na privie i się dogadamy. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Szybki odcineczek, dziś bez retro, no ale muszę właśnie oddzwonić, ważny telefon, więc trzymajcie się, siemaneczko, pamiętajcie o subie, łapkę, łapce w górze i komentarzu. Siemka.